Ja teraz co? W Guilty Geara gramy, wiadomo, w Ratcheta. Czekam ewentualnie, żeby przetestować ten New World i też na początku lipca, za chwilę, wychodzi na mobilki i na Nintendo Switch MOBA darmowa z Pokemonów. Pokémon Unite. Jak chcecie, to sobie zobaczcie. Na telefony Android, iOS i na Nintendo Switcha będzie. Wygląda mega, mega ciekawie i ultra czekam na to. W którym jestem? A, po lewej. Boom. O nie. No, mobo Pokemonów będzie, dokładnie. Wygląda mega ciekawie. Już są jakieś tam z beta testów japońskich, pokaz jakichś tam gameplayów, jakichś sklepiku i tak dalej. Naprawdę spoko wygląda. Na pewno będę chciał obadać. What? Co to za chory setup? O! O nie. O! Mamy to, nice. Tak, dokładnie. Coś jak League of Legends, ale w świecie Pokemonów. Tak jest. Pokémon Unite się nazywa. Na mobilki i na Nintendo Switcha będzie. O! Nice, a. <laughs> Na zmianę będziemy to samo robić. Wow. Oj, za daleko był. Mamy to. No ja to samo uwielbiam, bardzo lubię Pokémony. Teraz już o wiele mniej gram w te tam kilka najnowszych wersji nie grałem Pokémonów, ale strasznie lubię Pokémony. Kiedyś grałem we wszystkie wersje na Switche i tak dalej. Więc no, darmowa mobilka Pokémon, czemu by nie grać? Na telefon i na Nintendo Switcha, ale i tak najbardziej czekam na coś, co będzie chyba na początku przyszłego roku, czy coś takiego. Albo późno w tym roku.
Czyli Pokémon Arceus, czyli MMORPG z otwartym światem, gdzie łapiecie Pokémony, nie? Czy mam Nintendo Switcha? Mam, no. Mało gram. Głównie, jeżeli chodzi o aktualne czasy, to głównie moja dziewczyna gra, bo jakieś 2 miesiące temu kupiliśmy Ring Fit. I gra sobie w Ring Ficie, tam sobie ćwiczy i tak dalej, także spoko. Ja na Switcha z Pokémonów mam tylko te Pokémony Go Pikachu. Te pierwsze jakby na Switcha co były. O nie. Tych jakiś tam Shield coś tam to nie kupowałem. Tylko mam te Pokémon Go Pikachu, czy tam Go Eevee, coś takiego było jako pierwsze na Switcha. O nie. O ja, ale mnie złapał. Ała, halo. A to jest też overhead. Okej. Ale gameplay trochę upośledzony <laughs> mamy z gościem. Uuu, zablokowałem tą aktywację. Ale to było piękny sztosik.
あっけね
Sol wins.
Jestem ciekawy, czy serwery będą połączone tego Pokémon Unite. Czy switchowy serwer będzie z mobilkami, czy nie? Jestem ciekawy.
Duel 1. Let's rock.
Ajajaj, karamba. O, co jest? Aj, wleciałem w to. Aj, zapomniałem. No tak, przecież to nie przejdzie.
Sol wins. Duel 2.
Zwarzywiłem trochę tamtą rundę.
Wow. Ehe, znowu to zrobił, wiedziałem. Idealnie przeskoczyłem. I like it. To mi się podoba. O, także mówię, Pokémon Unite jakoś na początku przyszłego miesiąca ma być. Zobaczymy. Patrzcie. Myślałem, że wciśnie, a teraz wciśnie. No raczej, że wcisnął. Boom! Widzicie, jak zbejtowałem? Boom, boom. Perfekto, chyba. Nie perfekt? A, gdzieś mnie tam czachnął skubaniec. Ale jak zbejtowałem, to mi się podobało. Bo gościu bardzo dużo tego DP, czyli tego płomienia wstając używał. No i taki bejcik poleciał na blok i potem możecie go w dosłownie 15 sposobów ukarać. Nagoriyuki, okej, let's go. 56. Nagoriyuki. Jestem ciekawy, jak to się skończy.
Themselves.
Ten cios z góry? Wydaje mi się, że tak, no, Gaco. Wydaje mi się, że tak, u Sola. Ten cios, co z piąchą lecę z góry, to wydaje mi się, że to jest... Że musisz to blokować na stojąco. Nie jestem w 100% pewny, ale wydaje mi się, że tak. Jeżeli o ten atak chodzi. Kurde, ja byłem pewny, że po tym mam przewagę ogólnie. Nie mam przewagi po tym? A to już nie wiem. Graba spróbujemy potem wcisnąć. O, ciekawe, co się stanie. Jak na bloku. No nie! Zwarzywiłem znowu. Input. Aj, źle.
Boom. Mamy to prawie. Tak jest, wleciał w to. Coś wcisnął. Chyba swojego klona puścił, bo strasznie daleko go złapało.
Wins. Duel 3. Let's rock.
Aj. Ciekawe, czy tam można się pomiędzy wbić. Jestem ciekawy. Wow. No nie, ała, ała, zostaw mnie, zostaw mnie. Zginę. Ale jak on to szybko może skonfirmować? Po jednym ciosie ultimate'a? Cisnąłem, aj, mogłem to inaczej rozwiązać. Dobra, szkoda, szkoda. Wiesz co, ten... Ja po tym Bandit Bringer, w każdym razie po tym ciosie z góry, co robię na blok, to wciskam... Co to jest za przycisk? Specjal? Chyba specjal. To jest bodajże 3-klatkowe. I Sol ma najszybszy właśnie taki atak. To. Także jeżeli to nie siądzie na Nagoriyukiego, no to jest chyba dupa. W takim razie. O! O Jezu. Yeah, setup śmierci.
Sol wins. Duel 2. Let's rock.
Nie. O, nice. Nope.
Boom. No nie no, teraz na bank nie trafię, no ale spróbować zawsze można. Au, wow, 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 wow. Trafił mnie tym, skubany. Przeżyje czy piksel życia, czy nie? Skubany, no. Ładnie. Gadaliśmy ostatnio o Wake Up specjalach, to się dowiedziałem, że postacie mają po jednym. Po jedin, Sol ma DP, ja mam ultę jak Ram. Tej końcówki, Gaco, nie zrozumiałem. Chodziło ci o to, że postacie mają po jednej takiej akcji, wake-upowej, szybkiej? A, czyli dlatego na przykład mój ultimate jest wolniejszy pewnie, tak? Nie mogę wake up ultimate'a zrobić, bo pewnie mam DP właśnie. Oj, za szybko to Co jest? Ej, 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 gościu. No nie wierzę. W trakcie graba zrobił mi to. A ja zwarzywiłem, bo za dużo z panika. I za dużo tego. Uuu, to chyba cross-up był. Za dużo razy wcisnąłem Roman Cancel, wiecie? I mi skancelowało Roman Cancela jakby. <laughs> I mi tam fajna akcja nie siadła w rogu. Ale trudno, w sensie chciałem combo po łapaniu zrobić. No i mi nie siadło i warzywko było, ale teraz się udało, więc się cieszę. Dobre gierki. O kurczaczki. Tak jest.
Wow. Nie wiem, czy zdąży skoczyć. Pewnie tak. Nie, a, zdążył, skubany. O nie. No ale zdążył, fuck, ja nie zdąży. Nawet mój piksel życia, kurde. Robiłem Roman Cancel i chciałem złapać, ale mój Roman Cancel nawet się nie pojawił przez stop czasu jego ultimatem, wiecie? Ajajaj. Tam chyba nic nie wcisnę, mi się wydaje. O. Tak jest. Dobrze, że zaczynam to używać. Pressing po kopniaku. Kopniak, podbieganie i na przykład rzut. To jest bardzo dobry setup na bloku, bo jestem ciągle na plusie. I ludzie się zbytnio tego nie spodziewają. O! Okej, tak też możemy zrobić. Nice. Oj, straciłem to. Let's go. Aj, od razu wciska, no, skubany. No i dupa, przegrałem. Aj, ile on rund wygrał tym ultimatem? No, ze 3 już? Ze 3 rundki tym ultimatem wygrał, jak nie więcej. Masakra.
技を磨け。
Ale dobry przeciwnik, chyba już koniec jest gry niestety. Bo tylko 3 gry można zagrać. A szkoda, szkoda. Dobra, zapalę światło, bo dobrze się grało bardzo.